Hej, cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kapi, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat pewnego przecieku odnośnie najnowszego i aktualnie chyba najbardziej rzadkiego, a zarazem pożądanego przedmiotu w Fortnite. Śmiem stwierdzić, że każdy z was chociaż raz o nim słyszał i że zdecydowana większość z was wie dokładnie, jak on wygląda. Domyślasz się już, o co chodzi? No proste, przecież tytuł i miniaturka. Tak, mowa o kilofie Minty. To może pokrótce dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi. Zbierak Minty jest przedmiotem, którego można zdobyć tylko w niektórych krajach na świecie. Polska jest niestety jednym z tych, gdzie dany skin jest oficjalnie niedostępny, więc pozostają nam inne drogi jego zakupu. Wielu z graczy wydaje naprawdę kolosalne kwoty tylko po to, aby wyróżnić się pośród innych tym naprawdę rzadkim przedmiotem w świecie gry. Pewnie takie osoby byłyby bardzo złe, gdyby item, za który płacą grube kwoty, nagle pojawił się w sklepie i to za jakieś marne 1200 fałdolców. Otóż niedawny czas temu na Twitterze pojawiły się wpisy użytkowników, którzy to rzekomo znaleźli w plikach gry informacje odnośnie, że owy kilof znajdzie się w Fortnite'owym sklepie. Wprowadziło to niemałe zamieszanie wśród społeczności, co w sumie nikogo nie powinno dziwić. Mimo to sytuacja została opanowana dzięki innym lakerom, którzy jasno potwierdzili, że wcześniejsze informacje zostały sfałszowane i to wszystko na szczęście lub nieszczęście jest kłamstwem. Jednak cała zaistniała sytuacja daje sporo do myślenia i skłoniła mnie do niemałych refleksji na ten temat, bowiem po głębszym zastanowieniu się zaczynam mieć wątpliwości, czy właśnie tytułowy przedmiot faktycznie będzie tak bardzo unikalny i rzadki, jak nam się wszystkim wydaje. Epic jak do tej pory nie dało żadnej informacji na ten temat i zapewne taka nigdy się nie pojawi, także pozostaje nam się domyślać, a wersje wydarzeń są jak zwykle dwie. Albo kilof faktycznie zostanie jednym z najrzadszych przedmiotów w grze, co zaspokoi wszystkich maniaków płacących w tej chwili krocie, aby otrzymać kod na owy kilof, a branża oszustów skamujących nieświadome dzieci nadal będzie rosła w siłę, albo Epic postanowi wszystkich strollować i umieści go w sklepie jak zupełnie standardowy item. Podobna sytuacja wydarzyła się już kiedyś w historii Fortnite. Pamiętacie akcję, w której za zakup karty graficznej od Nvidii można było odebrać pełny zestaw skinów? To jest lotni, plecaka, kilofu oraz skina wraz z 2000 fałdolców? Szał był taki sam jak i teraz na kilof. A co wydarzyło się potem? Ano znalazł się on w sklepie. Fala hejtu i oburzenia okrążyła cały świat, a Epic niewzruszone. Tak postanowili i tak miało być. I teraz pytanie, czy w przypadku zbieraka sytuacja się powtórzy i skórka pojawi się w sklepie, bo przecież nikt im nie zabroni? Wiadomo, że taka operacja przyniosłaby wielki zysk dla firmy. Czy jednak będzie to wyglądać tak jak w przypadku skinu z kolaboracji z Samsungiem, czyli pełna unikalność i rzadkość, możliwość zdobycia faktycznie tylko przy zakupie telefonu.
Ciężko jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Epic nieraz nas zaskoczyło i nieraz udowodnili, że średnio liczą się ze zdaniem graczy pod względem skinów. Udowadniając to chociażby wcześniej poruszanym tematem pakietu Nvidii, czy nawet powrotem jednych z najbardziej rzadkich skinów, takich jak Skull Trooper czy Ghoul Trooper do sklepu. Czas pokaże, jakie plany mają odnośnie najnowszego, limitowanego przedmiotu. A ty co uważasz o całej sytuacji? Myślisz, że pojawienie się zbieraka w sklepie to dobry pomysł, czy jednak fajnie byłoby uszanować ludzi, którzy zapłacili i pewnie mocno się namęczyli, żeby go posiadać? Mi to w sumie wszystko jedno, bo aktualnie go nie mam, a jak pojawi się w sklepie, to też go nie kupię, więc bardziej traktuję to jako sensację do oglądania i cieszę się, bo mam o czym nagrać. A tymczasem to już wszystko w tym materiale. Nie zapomnij nadusić łapki w górę oraz subskrypcji, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Możesz także wesprzeć mnie w sklepie moim unikalnym kodem twórcy, który sprawi, że na święta dostaniesz nowego RTX 2080 Ti. Dzięki za oglądanie. Trzymaj się. Cześć!
We are dreaming in the dark. We are nothing more.